Hej, tu Seba, a dziś Wam pokażę, jak wykonać taki stelaż na hamak, który spokojnie wytrzyma, czy nie. Zaraz się okaże. Kantówki 70 mm na 70 mm, 4 kantówki półmetrowe, które będą służyły nam za nogi, 3 kantówki 2 1,40 m i 1 1,30 m. Łączniki metalowe, które kupiłem, są z profili 70 mm na 70 mm. Niestety sama blacha jest grubości 2 mm, więc kantówki 70 na 70 będę musiał przestrugać, tak żeby zmniejszyć do około 65 mm na 65 mm. Wykonuję to na grubościówce, przepuszczam wszystkie kantówki, tak mniej więcej po milimetrze z każdej strony, tak żeby właśnie zmniejszyć o te kilka milimetrów. Kiedy już mam wszystkie przestrugane, to zacinam nogi pod kątem, tak jak tutaj widzicie, 15 stopni, tak żeby było można równo i dobrze ułożyć na ziemi i żeby kantówki też się nie niszczyły i się opierać większą powierzchnią na podłożu. Te kantówki, oczywiście kantówki stosowałem z drewna KVH, czyli klejonego, konstrukcyjnego, bardziej wytrzymałego. No i tu możecie zobaczyć, jak po włożeniu łączniki ładnie się układają na podłożu. Będzie to stabilne i dużo większą powierzchnią się to opiera. Następnie postanowiłem zakończenia stelażu zrobić takie fajne piramidki, takie trójkątne. Zacinam po prostu pod kątem 30 stopni, blokując w jednym miejscu, tak żeby właśnie fajnie to wyglądało. Tutaj widzicie, że są cztery takie łączniki, no bo ja od razu robię dwa takie hamaki i na końcu, jak już sobie pozacinałem, porobiłem te piramidki, to będę musiał wyszlifować je ładnie, żeby to wyglądało fajnie ozdobnie, żeby nie było aż tak bardzo kanciaste. Więc tu szlifierka oscylacyjna grubym ziarnem, żeby ładnie to wyrzeźbić, a potem jeszcze ręcznie doczyszczę to. Postanowiłem jeszcze zaokrąglić kantówki, żeby nie były takie ostre końce, żeby też tam nie było jakichś zadziorów, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Na wiertarce stołowej wywierciłem otwory pod okucia do zawieszenia hamaków, takie zawieszki z karabinczykami, tak żeby wygodnie było można potem to zamocować. Robię to tutaj już na tym etapie, właśnie na wiertarce stołowej. Następnie przechodzę do wyszlifowania kantówek różnymi gradacjami papieru, zaczynając gdzieś tam od 80, a kończąc na 220. Będę używał do wykończenia lazury, więc chciałbym, żeby właśnie było gładko, więc trzeba dobrze wyszlifować.
No i tu przechodzę do wykończenia, robię to wałkiem, jest to lazura. Myślę, że 3-4 warstwy z między szlifami poszły i prezentuje się to całkiem fajnie. Lubię stosować lazury, one dają taki lakierowy połysk, zwłaszcza jak jest dobrze wyszlifowane drewno. Odpowiednie gradacje i jesteśmy w stanie zrobić bardzo fajny efekt. Ja jeszcze postanowiłem na nogi przykleić taką taśmę izolacyjną, bitumiczną, no tak, żeby ten styk z podłożem, gdziekolwiek on by nie był, no żeby jednak zabezpieczał w pewnym stopniu nam to drewno, żeby nie gniło. Myślę, to w jakimś stopniu też pomoże. Na każdą nogę, czyli tam no jest trochę tych nóg, no bo jednak dwa te hamaki robię, więc 8 nóg musiałem obkleić, ale to nie jest jakieś skomplikowane. Bardzo łatwo się ta taśma bitumiczna przykleja. Jeżeli byście chcieli kupić te łączniki, no to musicie szukać jako łącznik do stelaża. Ja właśnie w tym przypadku wybrałem taki łącznik z profili 70 mm i zakupiłem kantówki właśnie KVH 70 na 70. No się okazało, że muszę je przestrugać. No w większości przypadków będzie taki problem, że no profile są produkowane z wymiarami zewnętrznymi, czyli zawsze będzie o ten rozmiar ścianki, czyli 2 mm ścianka będzie trzeba pomniejszyć czy przestrugać właśnie te kantówki, ale myślę, że to fajnie działa. Oczywiście, jeżeli będziecie szukali też okuć, no to bardzo łatwo można znaleźć właśnie jako zawieszki do huśtawki albo zawieszki właśnie do hamaku. Myślę, że też bez problemu się to znajdzie. Są różnej wielkości, więc będzie można sobie dobrać tak, jak nam odpowiada, jak tu widzicie w tym moim przypadku. No i już mamy wszystko przygotowane, pomalowane kantówki, więc możemy sobie go poskładać. Ja docelowo nie będę zakręcał, jest tam chyba otwór nawet na to, żebym mógł na śruby poskręcać, ale ja bardziej będę chciał używać właśnie tego hamaku, żeby go składać, rozkładać. Jedynie tylko Okucia będą przykręcone na stałe, ale jak widzicie, bardzo szybko i fajnie to można sobie zmontować. Do tego też zakupiłem taki hamak dosyć szeroki. A myślę, że teraz idzie już lato, majóweczka w zanadrzu, więc spokojnie będzie można się zrelaksować na działce właśnie na takim hamaku. Mimo że się lekko pouginało, to daje radę. Hamak wyszedł całkiem, całkiem spoko. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!